I siema mordeczki w dzisiejszym odcinku. Sorry, że tak dawno nie nagrywałem, a tam ponad 2 tygodnie filmu nie było na kanale, ale wam teraz pokażę, jakie zmiany zaszły w hodowli. I co? No, przejdźmy sobie do tego, co mam pokazać. No tutaj są 5-tygodniowe młode WN. Jest tak, są dwie samice, 5 samców. No i jeden samiec zostaje do dalszej hodowli, znaczy tam na jakiś czas. To znaczy, co z niego wyrośnie. A reszta królików jest do sprzedania. Już dwie samice są sprzedane. Dzisiaj, znaczy dzisiaj ma po nie przyjść już kupiec, znaczy one są już sprzedane. Pieniądze za nie dostałem, tylko musi jeszcze przyjść po nie kupiec, ten co je kupił. Później powinien przyjść po nie. O, teraz kukurydze sobie dostały. No i co, od jakiegoś czasu daję królikom same zboże. Dostają jęczmień, pszenica i owies. Ale jęczmienia i pszenicy dostałem tak troszkę tylko. Tak, żeby było. A większość to jest owies. No. U królików to tyle. I no, tutaj jest tak jak były samce. Więc co, nic się nie zmieniło. Zamkniemy. A i nie wiem, czy coś się zmieniło, albo tutaj jest świnka teraz w tej klatce. A tu mają po prostu otwartą klatkę młode. No. I tutaj jest samica. I ona ma za niedługo wykot. Jestem ciekaw, czy się wykoci. Nie wiem, czy to zaczęła gniazdo robić, ale coś tu jest, ale fajnie by było, jakby się wykociła. Ale co, się nie wykoci, to nie wykoci. Jest do sprzedania. A co? A, jeszcze jest jeden nowy nabytek. Jest to karzełek. A wam go pokażę. Macie, tutaj jest karzełek, hermelin, niebieskooki. To jest samiec. Chcę jeszcze do niego zakupić samicy. Jakieś jedną albo dwie samice. Ale to będą one z rodowodem chyba, jak kupię. Samiec jest bez rodowodu. Samiec ma jakoś koło 3 lat. Może trochę mniej. No, teraz go wyjmę i wam pokażę. O, macie sobie tutaj samca. Samiec jest ładny. Głowę ma piękną. Oko też. No i co? Samiec jest ładny. Nazwałem go Walduś. <laughs> Nie wiem, tak mi imię przypasowało do niego. I co? Ładny jest samiec. Stójkę umie zrobić.
A stójkę robi ładną nawet, no trochę tam za wysoką, ale jest stójka git. Ważne, że ją robi. No to tyle. Sobie go wsadzimy do klatki. No Walduś ma tak klatkę tutaj. Tutaj ma paśnik na siano. Tu ma karmidło. To tyle. A jeszcze przejdziemy teraz do gołębi. U gołębi się zmieniło tak, że je zacząłem wypuszczać. Było 7 gołębi. Była samica czerwona. Samica czerwona, samica szpaka i samica karpiata. No, młody pocztowy samiec. Samiec karpiaty. Samiec niebieski, trzyletni i co? I jeszcze był jeden nowy nabytek, samiec pocztowy niebieski, pener, dwuletni. Może wam tutaj wkleję zdjęcie jego, jak on wyglądał, jak mam. A co? No i z tych wszystkich wszystkich gołębi zostały mi tylko 4. To jest samiec pocztowy, ten niebieski, ten stary, ten trzyletni. Czy nie stary, bo młody. Ten młody pocztowy, co mi się wykluł z moich jajek. Został ten, samica karpiata i samica szpaka. Tyle zostało z gołębi. Te 4 na taką klatkę wystarczy. Akurat. I siema. Tutaj jeszcze wam dorzucę do tego filmu rozpakowanie paczki z futerkowe.pl. Paczka widać wielka. A tutaj moje dwa króliki. Samiec wiedeński niebieski z rodowodem, a tu po nim młody samiec, który zostaje do dalszej hodowli. No i co? Pokażę wam zaraz rozpakowanie paczki. Widzimy się za chwilę.
I co, tak się dzisiaj prezentuje moje zamówienie. Zamówiłem Unipasz królica dla próby. Zobaczymy. Worek kilogramowy koper łodyga. Dwa karmidła R24. Zgrzebło, drut z kulką i Rabitin dla poprawienia płodności. I co? I nie wiem też, o co chodzi, bo na fakturze, której zawsze futerkowe.pl przysyła paczkę daje, jest tak worek z pieniędzmi, 116 zł. Nie wiem, o co chodzi, ale o, dziękuję. Fajnie z waszej strony. I co? To tyle. I co? No tak 25, 20 kg, sorry. Zamówiłem sobie dla próby. Zobaczymy, jakby to będzie. Może jeszcze sobie zamówię dwa worki. Tak potrzebuję jeszcze jeden zamówić, bo ten jeden to jest za mało. Więc co? Jeśli wam się spodobał dzisiejszy odcinek, to widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć. Żółwik.